Chyba mam małe déjà vu. Gdzieś to już chyba mówiłem, czy słyszałem, ale mam jaja.
Nie! To ja mam jaja!
Nie, to ja mam jaja.
To są moje jaja!
To moje jaja.
Moje!
W takim razie mamy czwarty znios w tym sezonie. Samiczka Black Pastel. Duża, piękna samiczka. Kopulowała z samcem Banana Pastel Piet Plus, bo może być coś w nim jeszcze. Standardowo okradamy węża z jajek, czy z ich przyszłych dzieci. Którzy ludzie jeździli vanami z napisem darmowe cukierki. Ja tego nie muszę robić, po prostu zabiorę matkę i jej dzieci. To chodźcie, zabierzemy jajca. Mamy piękną samiczkę na jajach. W takim razie, no, samiczka, to był twój ostatni przytulas z jajkami.
Tuli, tuli.
Nie, nie, nie bądź zła, nie bądź zła. Ja cię tylko okradam. O, tu pięknie widać, jak jest pusta, ale trzeba zawsze przelecieć, sprawdzić, czy nie ma jakiegoś slaga, czy czegoś, więc ją odkładamy. To tak, mamy jajka, oczywiście standardowo marker. Mamy jajeczka, piękne, duże, okrągłe jaja. Jest ich 6 sztuk, nieduży znios, znaczy taki przyzwoity można powiedzieć. Musimy niestety rozerwać jajka, ale to podnieśmy. Oj, przykleiły się.
Jeszcze powinieneś być w stanie.
Tak. 713 gram. Bardzo duże, ciężkie jaja. W takim razie ja muszę rozerwać, bo mi się nie zmieściły w pojemniku. Są dosyć świeże, więc akurat nie będzie problemu z ich rozerwaniem. Bardzo delikatnie i ostrożnie. O, bo w tej pozycji będzie mi łatwiej je włożyć do pojemnika. Ciekawe, czy będziecie widzieć, czy jajka są zapłodnione bez, o, widać, bez gaszenia światła. Pięknie żyłki widać. Tu też jest piękne różowe, piękne różowe, piękne różowe. Tu też jest piękne różowe i tu też. Czyli wszystkie jajka mamy zapłodnione. Czyli w tym momencie jajka już lądują do pojemnika.
Ok. Ok. Wszystkie ładnie. Tu już jeszcze muszę przesunąć, żeby nie dotykały żadnych ścianek. O, i jest pięknie. Teraz zostało, aby usztywnić jajka, żeby żadne podczas inkubacji czy ruszania pojemnikiem się nie przesunęło. Bo jeżeli jajko węża się obróci, no to niestety zarodek utopi się w jajku. A zwłaszcza, że były rozdzielane. Więc jajka pięknie usztywnione, nic im nie będzie. W takim razie zakładamy papierek. Ja jeszcze tu tylko zapiszę podstawowe informacje, czyli ilość jaj 6 jaj, 713 gram. Jak łączenie to było Black Pastel do samca Banana Pastel Piet Plus. Otwarcie jajek 55 dni od 2 maja, czyli 26 czerwca. I takie jajka wrzucamy już do piekarnika, 31 stopni. Niech się pieczą. Tak, zapomniałbym o najważniejszym. Pewnie krzyczeliście do ekranu, a o uszczelnieniu przerwy między pudełkiem a pojemnikiem. Dobra, to skoro jajka mamy w inkubatorze, to możemy już śmiało porozmawiać, co chcemy osiągnąć w tym zniosie, czego oczekujemy, co zostaje na hodowli, co pójdzie dalej w świat. To tak, na tym zniosie zależy mi na pewno na genie Black Pastel w samicy i samcu. Próbujemy raz zrobić projekt Panda, wiadomo jak to wygląda. Dosyć ciężki temat, większość pand jest niezdrowa lub są białe. Bardzo ciężko jest uzyskać ładną, łaciastą, czarno-białą pandę. Plus, no wiadomo, 8 bale, czyli chciałbym sobie zostawić samicę, najlepiej banana Black Pastel Pastel. Też mam jeden fajny plan, nie wiem, czy będę mówił, dlaczego mi ten pastel jest potrzebny. Oczywiście to będzie 100% heterozygota na pieda. Najgorsze jest, że nie wiem, czy samiec był female makerem, czy male makerem. Sprawdzę to w tym zniosie. A na samcu zależy mi Pefter het 100% pied. Czy tu będzie banana, czy w samicy, to już nie ma znaczenia. Aczkolwiek chyba bym wolał mieć banana w samcu. Jeżeli chodzi o samicę, to jest samica, którą kupiłem dorosłą od Alexa z Snakes Infinity. Bardzo dobra hodowla, nie bałem się kupić dorosłego węża. Sprawa wygląda tak, że to już jest dorosła, bardzo stara samica z USA. Bardzo fajnie, cieszę się, że jest już Znios jest tylko 6 jajek, ale 6 ogromnych jajek, gdzie każde waży no 120 gram, no to tak 6 razy, no coś koło tego 120 gram.
Świnka.
Jeżeli chodzi o dalsze plany, no to wiadomo, 8 bale, pandy, plus dodatkowo, kurde, zdradzę wam, super pastel, super black pastel w piedzie i bez pieda. Fajne, srebrne węże mi się najbardziej podobają. To jest kierunek, w którym chcę iść. Takie srebrne, szare. Jeszcze dorzucić później hypo. Więc no, ale to plany na... Co teraz możemy zrobić? Najpierw umyć samicę, czy najpierw pojemnik? Co chcecie? A, chcecie, żebym umył swojego węża? No dobra.
Pojemnik.
To chodźcie, zrobimy to razem.
Zboczeniec.
Ale spokojnie. To będzie mój wąż, ale nie mój wąż. Samica, tak, nie, tak. Dobra, nie będę się poniżał. Idę po miskę z wodą. Samica ważyła przed wzniosem, przed owulacją, jak zaczęła kopulować, 2,900, więc prawie 3-kilowa samica. Teraz ją zważymy i Patrycja umyje mi węża. Najpierw zważymy ze styroboxem 2,70, więc 2 kilo węża jeszcze zostało. Plus odjąć styrobox. Niestety pudełka są za małe, więc trzeba umyć ją w miednicy.
Okej.
Styrobox waży no 150 gram, czyli 1850 gram zostało samicy. Więc czekamy, aż się popluska. O, ładnie się sepije wodę, można nagrać.
Pucuj.
No jeszcze alkoholem przemywam pudło, żeby pozbyć się zapachów, nie tylko samą wodą, ale alkoholem. Słuchaj, trzeba samiczki rozpijać, żeby były łatwiejsze. I sypiemy. Wy zobaczycie to w przyspieszonym tempie. Podłoża nie żałujemy, żeby była to gruba warstwa. Jeszcze świeżutka woda. I samiczka, dzielna samiczka, może wracać do siebie. Dajemy jej 2 tygodnie spokoju, wraca na tory żywienia i zasłużuje na ładnego, dużego szczura.
Ernest, sprzątaj.
Pod dywan się zmiecie. W następnym tygodniu będziemy otwierać jajka. Dla nas to jest dosłownie za parę dni. Wy to zobaczycie za tydzień od publikacji tego filmu. Później mamy 2 kolejne zniosy, samicy gravel, samicy dzikiej, wild. Więc czekajcie, do następnego i hejo!